Donald Trump wypowiada wojnę handlową połowie świata i zaczyna ją wygrywać. Meksyk i Kanada poszły już na ustępstwa. Pytanie, co z Chinami i Unią? Czy czeka nas wojna handlowa ze Stanami Zjednoczonymi? Polska awansuje w rankingu płacy minimalnej, ale czy siła nabywcza faktycznie pozwala nam dogonić Zachód? W międzyczasie chiński DeepSeek już jest pod ostrzałem. USA bada, czy powstał dzięki zakazanym chipom, a Włochy jako pierwsze blokują chiński model, powołując się na przepisy RODO. Czy Europa pójdzie ich śladem i ograniczy wpływy Chin na rynku AI? Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie co tydzień otrzymujecie dawkę najważniejszych wieści ze świata biznesu i finansów. Stałych widzów proszę jak zwykle o kredyt zaufania w postaci łapki w górę pod materiałem, a obiecuję, że Was nie zawiodę. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Polska w top 10 płacy minimalnej w Unii Europejskiej. Eurostat opublikował właśnie najnowsze dane dotyczące płacy minimalnej w Unii Europejskiej, a Polska znalazła się w czołowej dziesiątce, zajmując 9. miejsce z wynikiem 1090 euro. Czyli całkiem przyzwoicie w porównaniu z resztą krajów naszego regionu. Najgorzej wypadła pod tym względem Bułgaria z wynikiem 551 euro, następnie Węgry 707 euro, a Łotwa zamyka niechlubne podium z płacą na poziomie 740 euro miesięcznie. Choć Bułgaria w ciągu dekady odnotowała znaczący wzrost płacy minimalnej, to wciąż pozostaje na końcu tej stawki. Wzrost o 11,6% to wciąż za mało, aby dogonić resztę Europy. W ciągu ostatniej dekady większy wzrost odnotowała jedynie Litwa 13,2% oraz Rumunia 14,1%. Po drugiej stronie zestawienia mamy natomiast Luksemburg z płacą minimalną na poziomie 2638 euro, za nim Irlandię 2282 euro i Holandię blisko 2200 euro. W każdym z tych krajów płaca minimalna jest więc ponad dwukrotnie wyższa nominalnie niż u nas. Eurostat podzielił kraje Europy na trzy grupy według poziomu płacy minimalnej. Pierwsza do 1000 euro, druga od 1000 do 1500 i trzecia powyżej 1500. Polska trafiła do drugiej grupy razem z takimi krajami jak Hiszpania, Litwa i Portugalia. Ciekawe jest też zestawienie krajów uwzględniające parytet siły nabywczej PPS, czyli wskaźnik, który bierze pod uwagę różnice w poziomie cen między krajami, pozwalając na realne porównanie wartości wynagrodzeń. Podobnie jak wcześniej podzielono kraje na trzy grupy z progami 1000 i 1500 PPS. I tutaj Polska znalazła się o dziwo w tej samej grupie co Niemcy, Luksemburg i Holandia, osiągając wynik 1523 PPS. To oznacza, że mimo niższych nominalnych pensji, według danych Eurostatu siła nabywcza płacy minimalnej w Polsce jest zbliżona do tej w najbogatszych krajach Europy. Warto jednak pamiętać, że mówimy o luksusach na minimalnej krajowej, a nie o ogólnym poziomie życia narodu, bo jednocześnie odsetek osób, które żyją w ten sposób w Polsce, jest wyższy niż w krajach takich jak Holandia czy Niemcy. DeepSeek na celowniku. USA bierze pod lupę chińskie AI. Pojawienie się DeepSeek wywróciło sektor AI, zdominowany do tej pory przez Amerykanów. Co do tego nie ma większych wątpliwości. Departament Handlu USA wszczął już śledztwo, które może otworzyć nowy rozdział w technologicznej zimnej wojnie. Amerykanie podejrzewają bowiem, że chiński cud sztucznej inteligencji nie powstał wyłącznie dzięki determinacji, pomysłowości i starym chipom Nvidii. Pytanie brzmi jednak, jak Chiny zdobyły zakazane towary, skoro od 2023 roku eksport zaawansowanych chipów do państwa środka jest oficjalnie zablokowany. Pierwsze podejrzenie padło na Singapur, który przed nałożeniem amerykańskich restrykcji odpowiadał za 9% przychodów Nvidii, a teraz nagle po nałożeniu zakazu na Chiny skoczył do poziomu 22%. Model DeepSeek V3 nie jest tutaj problemem. Jak twierdzą twórcy, do jego wytrenowania użyto chipów H800, które były legalne do czasu zakazu. Natomiast model R1 to już nieco inna para kaloszy. To właśnie ten model dorównał liderom rynku przy niby minimalnych kosztach. Jeśli to prawda i Singapur faktycznie stał się tylnymi drzwiami dla zakazanej technologii, to USA ma spory problem. Tym bardziej, że OpenAI oskarża Chiny o zastosowanie tzw. destylacji do wytrenowania swojego modelu. W dużym skrócie to proces, w którym duży model, nauczyciel, przekazuje swoją wiedzę mniejszemu modelowi, który jest w tym przypadku uczniem. To by oznaczało, że do wytrenowania chińskiego modelu sztucznej inteligencji tak naprawdę nie było potrzeba zaledwie kilku milionów dolarów, tylko wszelkich nakładów do tej pory wyłożonych na ChatGPT, plus wszelkie koszty dodatkowe. A to już nie robi tak samo piorunującego wrażenia. Mimo to Chiny wytrenowały model, który odbił się głęboką czkawką Big Techom. Chociażby gigant rynku chipów, czyli Nvidia, nadal pozostaje w dołku, a to może być dobry czas na zakup akcji tej spółki, jeśli spodziewacie się, że odrobią stratę w długim terminie. Z tym może być trudniej, jeśli DeepSeek zapoczątkował właśnie rewolucję w tym segmencie, a dużo łatwiej, jeśli okaże się przekoloryzowaną wydmą. Włochy jako pierwsze blokują DeepSeek. Włoski Urząd Ochrony Danych Osobowych zablokował w czwartek chiński model AI, który gwałtownie zyskuje na popularności.
Powód? Tajna broń Unii Europejskiej, czyli RODO. Potrzeba ochrony danych osobowych Europejczyków. Włoski urząd uznał informacje przesłane z Chin na temat przechowywania danych osobowych za niewystarczające. Podobnie wyglądało to zresztą w przypadku początków ChatGPT, także nie jest to wcale wyłącznie antychińska zagrywka. Włochy wydały więc pilny i natychmiastowy nakaz ograniczenia przetwarzania danych i wszczęły dochodzenie. Prawdopodobnie nie jest to ostatni kraj, który wykona taki ruch. Spora szansa, że cała Unia Europejska zaraz wprowadzi zakaz używania narzędzi takich jak DeepSeek. Z jednej strony nie ma co się dziwić, bo każda interakcja z AI to przekazywanie mu jakiejś informacji, a w kontekście chińskiego modelu warto być szczególnie ostrożnym. Jest masa przykładów, gdzie model ten nie tylko cenzuruje niewygodne treści, ale też faworyzuje narrację korzystną dla swoich właścicieli. I tutaj pojawia się pytanie, czy rzeczywiście warto oddawać swoje dane do analizy modelowi, który działa w systemie, gdzie wolność słowa jest, powiedzmy, dość elastycznym pojęciem. Tym bardziej, że regulamin DeepSeek mówi wyraźnie, że dane gromadzone są na serwerach w Chinach. Nie byłoby w tym nic niepokojącego, gdyby nie artykuł 7 w prawie chińskim. Wszystkie organizacje i obywatele są zobowiązani do wspierania, udzielania pomocy oraz współpracy z krajowymi służbami wywiadowczymi zgodnie z prawem, a także do ochrony tajemnic związanych z pracą wywiadowczą, o których posiadają wiedzę. Darmowy DeepSeek nie jest oczywiście do końca darmowy. Płacimy za niego własnymi danymi, które mogą wpaść w niepowołane ręce i które uczą model bycia coraz lepszym. Warto podkreślić, że podobnie działa to w przypadku innych modeli AI i w pewnym stopniu można uznać to za cenę postępu w tym segmencie. Nie zmienia to jednak faktu, że Europa mimo zapowiedzi luzowania regulacji w ramach nowej strategii, czyli kompasu konkurencyjności, o którym nagraliśmy dla Was odcinek, nadal będzie w tyle z racji znacznych ograniczeń w użytkowaniu tego typu narzędzi bez własnej alternatywy. Wszystko jednak wskazuje na to, że w najbliższym czasie zamiast zająć się tworzeniem czata GPT, będziemy walczyć z cłami z USA. Unia Europejska na celowniku Trumpa. Czy nowe cła wywołają kryzys? Trump raczej nie rzuca słów na wiatr i przekonaliśmy się o tym, że obecnie jest naprawdę zdeterminowany. Obiecał masową deportację, zrealizował. Obiecał zmianę nazwy Zatoki Meksykańskiej, dopiął swego. Obiecał powrót do standardu dwóch płci i również wprowadził te zmiany. W kwestii ceł i wojny handlowej z wieloma państwami też chyba nie blefował, bowiem od 1 lutego każde meksykańskie awokado, kanadyjska baryłka ropy i chiński element elektroniczny jadący do USA otrzyma błyszczący nowy znaczek podatkowy. Kanada i Meksyk zostały objęte 25% cłami, a Chiny 10%. Z tym, że w przypadku ropy i gazu stawka wyniesie 10%, a nie 25%.
Mr. President, is there anything China, Canada, and Mexico can do tonight to forestall your implementation of tariffs tomorrow?
No, nothing.
Not right now, no.
Podobno to nie koniec obdarowywania świata cłami, a Unia także ma poczuć twardą rękę Trumpa we własnej kieszeni.
Am I going to impose tariffs on the European Union? Do you want the truthful answer or should I give you a political answer? Absolutely. Absolutely. The European Union has treated us so terribly.
O jakich cłach mowa? Czy będzie to 5, 10, a może 25%? Czy Trump nałoży taryfę na całą Unię Europejską, czy może potraktuje każdy kraj indywidualnie? Pierwsze przecieki mówią, że może być to 10%. Jedno jest natomiast pewne. Jeśli Trump się nie wycofa, a tego raczej nie ma co się spodziewać, to Polska także może oberwać rykoszetem. Meksyk, Kanada i Chiny. Te trzy kraje odpowiadają za niemal połowę, dokładnie jakieś 40% całego importu do USA. A jeśli dodamy do tego Unię Europejską, która w 2023 roku wyeksportowała towary za wartość ponad pół biliona euro, to USA prowadzi właśnie handlową batalię z krajami, które odpowiadają za ponad połowę importu. Pytanie brzmi, czy Stany rzeczywiście wyjdą z tego starcia zwycięsko, czy może same proszą się właśnie o gospodarczą burzę.
I want to speak directly to Americans, our closest friends and neighbors. This is a choice that, yes, will harm Canadians, but beyond that, it will have real consequences for you, the American people. As I have consistently said, tariffs against Canada will put your jobs at risk, potentially shutting down American auto assembly plants and other manufacturing facilities. They will raise costs for you.
Z drugiej strony handlowego stołu wygląda to niestety dużo gorzej. W przypadku Kanady i Meksyku aż 80% ich całkowitego eksportu trafia do USA, więc każde ograniczenie handlu będzie dla nich naprawdę poważnym ciosem. Trump od początku gra wa-bank. Tak wysokie cła oczywiście wygenerują dla USA dodatkowe miliardy dolarów rocznie. Z drugiej zaś strony mogą powstać zaburzenia w łańcuchu dostaw, a tym samym wzrost kosztów dla firm i utrata tysięcy miejsc pracy. To całkiem realne konsekwencje, które mogą odbić się Amerykanom czkawką, przynajmniej w krótkim terminie. Pierwsze efekty już zresztą widać, a pierwszą ofiarą został przemysł samochodowy. Ale spokojnie, Trump jest tego świadomy i mówi o tym otwarcie.
Tariffs don't cause inflation, they cause success. They cause big success. So we're going to have great success. There could be some temporary short-term disruption, and people will understand that.
W międzyczasie Justin Trudeau odpowiedział już na zdecydowany ruch Trumpa.
Tonight, I am announcing Canada will be responding to the U.S. trade action with 25% tariffs against $155 billion worth of American goods.
Meksyk w osobie pani prezydent także nie pozostawił decyzji Trumpa bez odpowiedzi.
Se estaría informando las primeras medidas de lo que llamamos el Plan B.
Jaki jest zatem plan B pani Claudii Sheinbaum? Dogadać się z Trumpem i chwilowo to się udało. Donald Trump wstrzymał na miesiąc nałożenie cła w zamian za wysłanie przez Meksyk 10 tysięcy żołnierzy. W jej ślady poszła także Kanada. Kanada wdraża plan graniczny o wartości 1,3 miliarda dolarów. Między innymi powoła Fentanyl Cara, specjalnego urzędnika do walki z kryzysem fentanylowym. Uzna kartele za organizacje terrorystyczne, zapewni całodobową obserwację granicy, uruchomi kanadyjsko-amerykańskie wspólne siły uderzeniowe, podpisze nowe dyrektywy wywiadowcze dotyczące przestępczości zorganizowanej i fentanylu oraz przeznaczy 200 milionów dolarów na realizację tej dyrektywy. Czyli można powoli mówić, że wojna handlowa numer 2 także zbliża się ku zwycięstwu Trumpa i będzie kolejnym dowodem na to, że presja celna tego rodzaju jest niezwykle skuteczna. Panama także ugięła się przed Trumpem i nie przedłuży memorandum z Chinami dotyczącego inicjatywy Pasa i Szlaku, dzięki której Chiny wzmacniały swoje wpływy w tamtym regionie. We wszystkich tych bataliach na froncie utrzymały się jedynie Chiny, które poinformowały na ten moment o cłach odwetowych. Od przyszłego poniedziałku Chiny mają zamiar nałożyć na Stany Zjednoczone 15% cło na węgiel i produkty skroplonego gazu ziemnego, a także 10% cło na ropę naftową, maszyny rolnicze i samochody z dużymi silnikami. Pytanie, jak prezydent USA zachowa się w stosunku do Unii Europejskiej? Przyparcie nas do muru nie powinno być takie proste jak przypadek Kanady czy Meksyku. Mimo że Stany Zjednoczone są największym partnerem handlowym Unii, to odpowiadają za mniej niż 20% całkowitego eksportu. A to dlatego, że eksport Europy jest lepiej zdywersyfikowany. Czy USA rzeczywiście wzmocnią swoją gospodarkę w ten sposób, czy może reszta świata znajdzie alternatywy i uniezależni się od amerykańskiego giganta? Jak uważacie? Dajcie znać w komentarzu. USAID, największa fundacja humanitarna, trafia do kosza? Elon Musk robi czystkę. Nie tylko Trump zaczął z przytupem. Jego prawa ręka, Elon Musk, postanawia nie być gorszy. Kontrowersyjny miliarder w audycji na X powiedział:
And USAID is a ball of worms. There is no apple.
And when there is no Apple, you've just got to basically get rid of the whole thing.
Później natomiast nazwał USAID wprost organizacją przestępczą, która powinna zginąć. Z tej okazji wyjaśnijmy w ogóle, czym jest USAID. United States Agency for International Development to amerykańska agencja rządowa, która wspiera rozwój ponad 100 krajów poprzez pomoc humanitarną, edukację i inwestycje. W 2023 roku dysponowała budżetem około 40 miliardów dolarów. Elon Musk, stojąc na czele departamentu odpowiadającego za efektywność rządu, zamyka więc największą agencję pomocową na świecie. Popularny miliarder wcale nie blefował, a strona organizacji szybko została wyłączona. Pytanie, dlaczego Musk uznał organizację, która niesie pomoc milionom ludzi, przestępczą? Jak twierdzi lider departamentu DOGE, USAID finansowało badania nad bronią biologiczną, w tym COVID-19. Trzeba przyznać, że oskarżenia są naprawdę daleko idące. Oliwy do ognia dolał fakt, że przedstawiciele DOGE nie mogli dostać dostępu do tajnych dokumentów organizacji. Sprawę jednak szybko wyjaśniono. DOGE finalnie wzięło to, co chciało, a dwóch wysokich rangą urzędników do spraw bezpieczeństwa USAID zostało wysłanych na urlop. Według Muska jest to dowód domniemanej korupcji. A co z Trumpem? Wywołanie takiego skandalu na arenie międzynarodowej mogłoby odbyć się bez jego przyzwolenia? Raczej nie i wygląda na to, że prezydent Stanów Zjednoczonych ma wszystko pod kontrolą. To znaczy według Muska Trump popiera ten ruch i jakby nie patrzeć, gdyby tego nie popierał, to już dawno zrobiłby z tym porządek. Potwierdzeniem tego może być niepochlebna wypowiedź samego prezydenta.
It's been run by a bunch of radical lunatics, and we're getting them out. USAID, run by radical lunatics, and we're getting them out, and then we'll make a decision.
Pytanie więc, co dalej z tym organem? Pieczę nad organizacją przejął obecnie Marco Rubio, który chce włączyć USAID do Departamentu Stanu. W Stanach wybuchła w tym temacie naprawdę spora afera. Przed budynkiem USAID odbyły się już protesty. Niektórzy demokratyczni ustawodawcy twierdzą, że Trump nie może po prostu pstryknąć palcami i sprawić, że federalna agencja zniknie bez zgody Kongresu. Trump i Musk planują ogromne czystki w dotychczasowych wydatkach, więc zakładam, że to dopiero początek kontrowersji. USAID nie jest pierwszą ani ostatnią organizacją, która znalazła się pod ostrzałem. Do tej pory 104 kontrakty DEI o łącznej wartości ponad miliarda dolarów zostały anulowane dzięki departamentowi Muska i Ramaswamiego, a ciąg dalszy przed nami. Zobaczymy, jak to wpłynie na realną efektywność aparatu władzy i koszty związane z administrowaniem państwem, takim jak Stany Zjednoczone.
Pytanie do Was, jak oceniacie dotychczasowe ruchy Trumpa i jego administracji? Czy Waszym zdaniem wszystko w Ameryce idzie we właściwym kierunku? Koniecznie podzielcie się opinią w komentarzu. Mówił Damian Olszewski, a to był BizWeek, czyli przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata biznesu i finansów. Warto subskrybować kanał na dole, aby wiedzieć, dokąd zmierzał pieniądz. Zostawcie hashtag BizWeek w komentarzu, jeśli doceniacie naszą pracę i sprawdźcie ofertę partnera odcinka w opisie filmu. Tutaj macie do nadrobienia film o problemach Boeinga, tutaj o Palikocie, a tu o Amber Gold. Do zobaczenia więc za moment. Cześć!